Whispers in my mind are slowly drifting by.
Jako że na Twitterze cisza, wszyscy zakopani w swoich okopach i nie piszą prawdy, to my dzisiaj powiemy:
Poradnik! Co jeść w tych ciężkich dniach? Kiedy strach wychylić się, kurwa.
czas ciężki, pogoda ciężka. Ostatni z testów, jeśli chodzi o nasze słoiki. Więcej nie mamy tych słoików. Pigeony dzisiaj będą wjeżdżały. Będzie Netto, będzie Lidl, będzie Biedronka i będziemy badać, jak te gołębie wypadną. Sięgacie do szafki, nie do tej, gdzie macie barek, tylko do tej drugiej, gdzie macie coś na ząb.
Potiony.
Taka biała substancja.
Biała substancja, nie jest to też tak zwane guano peruviano, <laughs> gołęb, gołębie.
Mamy tu gołąbki drobiowo-wieprzowe w sosie, produkt sterylizowany, czyli tak po prostu jak masz w domu psa, to go tak samo gołębie.
Kurwa ma. To go sterylizujesz. Ale jak można gołąbki się robi z wieprzowiny? No Boże jedyny. Mięso indycze znowu mechanicznie oddzielane, kurwa, pazury i pióra od reszty, no.
Sprawdźmy to. Kapusta biała trzydzieści sześć procent, woda, ryż trzynaście procent. Czy ja wyglądam na człowieka, który lubi jeść gołębie z indyka?
Czy on tak wygląda? A ja?
Mięso wieprzowe, ile? Uwaga, ile?
No.
cztery przecinek pół procent. cztery i pół procent.
Przecież to jest absolutne szaleństwo.
Jakbyście dali pięć, naprawdę byłoby lepiej. Przyprawy, sos pomidorowy czterdzieści jeden procent.
Ile?
czterdzieści jeden procent wodę i koncentrat.
To ja już mogę nawet tych te, już, dla mnie już te testy się zakończyły w tym momencie, no. W tych gołębnikach?
Uważaj na głowę! <laughs> Nie, nie. Co?
Dwa mi dałeś.
No, były w sumie trzy.
U. Kurwa, tłuste i słodkie. Nie no, nie ma w ogóle.
Zupełnie.
Mówisz, że to jest pieprz, nie ma tu pieprzu żadnego.
Ryż i mięso totalnie bez smaku dla mnie.
Fanem tych gołąbków nie będę chyba.
No nie.
I przyszedłem tutaj głodny, spragniony aromatu czegoś, a tutaj tego aromatu nie ma. Jak ja mam później robić szkatułę? Kurwa, zupa była za słodka.
Na razie jestem na nie.
Nie.
O.
Poczekaj, ja muszę chyba zawołać twoje psy, żeby znalazły tutaj mięso.
Yy, czyli nie ma. I znowu ta substancja, która ma przypominać mięso.
Michał, dasz radę!
Czy to smakuje jak gołąbek?
To jest to samo to mięso, co w tych kurwa pulpetach.
Jest taka jednolita bryła, która nie jest mięsem mielonym, jest po prostu taką delikatna taka woń psiej karmy.
O Jezu. Kurwa. Mięso tam... Znaczy mięso.
Nie no, nie da się tego jeść.
Ale... Spróbuję tej kapusty.
Czy, czy to kapusta ma być winna?
Nie no, to nie, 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 nie.
Nie!
To jest, jestem na nie.
Ja wiem, że mnie obserwuje pan dyrektor marketingu Netto. Ja mówię do pana w tej chwili z sercem.
Panie dyrektorze, tu trzeba zmienić kucharza.
Świnia! Ze świni jest robione. Tak robi świnia, a gołąbek robi inaczej.
Kurr.
Kurrrr. To są różne dwa zwierzaki.
A to nie robi nic. Jedyne co to robi...
Ale ty się nie sil. Tego się kurwa nie da jeść. No, dziękuję, dobranoc. Ten, te białe takie, taka biała substancja, która była takiego trochę niewiadomego pochodzenia, to był tłuszcz. I tutaj, jak sobie tak powącham to,
Pachnie szmalcem.
pierwsze miejsce i to taka duża przerwa między drugim, pierwszym, drugim a trzecim.
Tak.
O, i zjadłem i jestem zadowolony.
Tutaj taka kapusta taka wygląda jak kapusta. Nie jest taka też twarda. Są dobre gołąbki, mógłbym je polecić Państwu.
Tak, to są dobre. Można je śmiało kupić i zjeść.
Czy my dzisiaj coś pod te skoki narciarskie?
Ja jutro, mój drogi, o szóstej rano jestem w warsztacie w Piasecznie.
No właśnie, ile nas te przyjemności i nieprzyjemności kosztowały?
Okazało się, że wszystkie te gołąbki kosztują tyle samo. trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. No a jednak różnica jest, jest diametralna.
Z jednej strony dużo, z drugiej mało. Wszyscy wiemy, jak ma wyglądać gołąbek w środku. No kurwa, bądźmy poważni, dorośli jesteśmy Polakami, tak?
Tak. I nasze pradziadki, nasze prababki zawsze jadły gołąbki.
O, przepraszam, gołąbek odle odleciał.
To nie gołąbek, to chyba jakiś tukan.
Ostateczność. <laughs>
Ja znam ten zapach. To jest taka niestrawiona gołębica. <laughs> Był ten taki posmak smalczyku jak u mamy. O dzwonkach też przypominamy i o naszym Instagramie, naszym Facebooku, naszej grupie. Pozdrawiamy Was serdecznie. Welcome to Tokyo!
Ohio Nippon!
Sushi z dyskontów. I będziemy jedli dzisiaj te japońskie jedzenie.
Jest jak jest, tak?
Sushi dla tych wszystkich, którzy być może jeszcze nigdy nie jedli tego, to są surowe ryby owinięte w glony lub też odwrotnie, glony zawinięte w ryż.
I wryż.
To jest niesamowite. Jemy mięso, jesteśmy otyli. Chcemy być tak szczupli jak Kazuyoshi Funaki. Pozdrawiam skoczków Haradę, Kasajego. Lubię też japońskie bajki, tak zwane hentai.
Mhm.
Ojej.
Pachnie to świeżo i mamy tutaj tak, mamy sos sojowy.
Soy sauce! Jak, jak się powinno y, rozczapiżać te y, pałeczki? Po prostu na siłę. Ja trzymam między drugim palcem a kciukiem. Wiem, że niektórzy trzymają między trzecim a, a drugim. Wasabi. Oczywiście chodzi o wasabi, że to jest ten ich magiczny chrzan. Najlepsze oczywiście jest, jak ktoś ma prawdziwy korzeń. Yy... Ojej.
Oj.
Pierwszy kęs, jak na polowaniu. Tam już ostatni. Można generalnie zjeść całą paczkę yy, bezmięsnych tych kawałków, tylko po co? Jakąś rybą.
Jakaś rybna.
Rybna. I też jest ta rzodkiew, czy tam brukiew.
Ale to chyba pasta z takiej ryby, która sushi też tylko widziała w telewizji.
Jeżeli zjecie całość, to pod, no, ryż strawicie, środek strawicie, ale sezam wyjdzie w tej samej postaci.
Tak. Nie ma tu glonów.
I znowu wędzona ryba.
No i te rzodkiewki. To, to jakby zrobić sushi z paprykarzu szczecińskiego.
Powiem tak. Tak, to podchodziło pod paprykarza. Jeżeli ja chciałbym zjeść wędzoną rybę, kupiłbym sobie wędzonego łososia i go zjadł. Mhm, mhm.
Mhm.
I do gęby.
Mhm.
A ogonka nie jedźcie. O, to jest okej.
Tam jest sushi z, past, z sosem sojowym, imbirem marynowanym, sosem chrzanowym o smaku wasabi, tak. Nigiri z krewetką gotowaną, ok. Sześć futomaków i dwie z rozdrobnionego łososia pieczonego, marchwią marynowaną, rzodkwią marynowaną. Sprzątamy i zaczynamy drugiej. Mamy już roztwarte sushi z Biedronki marki Marinero, więc uwaga, stoliczku, nakryj się. Sushi to jest taki produkt premium. Jak chcecie wybrać się kiedyś na randkę z dziewczyną, możecie pójść, sprzedaję, uwaga, protipa. Kupujemy w dyskoncie za śmieszne pieniądze sushi, wykładamy je na talerz.
Mhm.
No, no i co? No i po prostu dziewczyna przychodzi, a powiesz, słuchaj, zamówiłem z naszej tutaj knajpki sushi. No i zajadacie i wszyscy są zadowoleni.
No tak. Tutaj mamy biały imbir.
Ktoś z was wie, czym się różni biały imbir od tego czerwonego? Wiecie? Bo ja wiem, kolorem. <laughs>
<laughs> Był lepiej wyglądał, bo tutaj wygląda jak, jak, jak jakiś taki posiekany.
Tutaj taki... Tak, tam było widać, że jest świeży. Powiem tak, to nie był y, surowy łosoś.
To był wędzony.
Mhm. To nie był surowy.
Trochę jestem rozczarowany. Jakbym miał bliżej do Netto, to bym wolał pójść po tamten zestaw do, do Netto.
O, zdecydowanie. Zdecydowanie.
Szach! Sayonara!
I mat! Bach! Bierzemy na warsztat Lidla.
Serkiem twarogowym i uwaga! Imitacją kawioru z ekstraktu z wodorostów.
Imitacją, czyli taką podróbką.
Imbir zawiera glutaminian monosodowy.
Czyli jeżeli jesteście uczuleni na to, to nie jedzcie tego.
A to jest fajne, bo to jest porcja przygotowana tak jakby dla dwóch osób. To się wszystko tutaj rozwala, jeżeli...
Ty, weź zobacz, bo ten imbir strasznie ciągnie octem, wydaje mi się jakoś tak.
Nie, swo- nie swojo? To jest wszystko utytłane. Wyłaź, chamie.
Ty no, to już całe wasabi zużył.
Masz, weź sobie.
Dobra, dobra, będzie dobrze.
Łosoś się wala. Tu się to otwieram, to mi, to mi wyskakuje. No, nie.
Ojej, to się wszystko rozwala.
Ta.
Zobaczcie, jak to wygląda, to się wszystko rozwala. Ten ryż jest do dupy, od razu mówię. Ryż jest do dupy. Zobacz, co, zobacz, co mi się zrobiło.
Shake.
Jest łosoś, o zobaczcie, jak to się rozpada.
Do czegoś.
Nie no, to jest... To jest słabe.
Czuć sezam.
Bez smaku ta pasta. Rozpada się, zobaczcie, no to przecież to wszystko się tu rozpada. No tak nie może być.
Nie no, ten ryż to jest dramat. O Jezu, nie chcę tego jeść już.
Przyszedł czas podsumowań, moi drodzy, jesteśmy niezadowoleni, bo dzisiaj ten poziom, jeśli chodzi o jakość, nie był zbyt wysoki.
Ale nie było kombinowania z jakimś koperkiem, z jakimiś cudami na kiju. Po prostu pyk, pyk, zjeść i tyle.
Tak, no.
Drugie miejsce, jeżeli chodzi, no to zdecydowanie tutaj Biedronka.
Biedronka. Wszystko się rozpadało. I się, chce się wsadzić do otworu gębowego, to się nie może rozpadać. No.
Tak, a tutaj ten ryż się rozwalał. <clears throat>
Jednak czy przy flakach, czy, czy przy pulpetach, by, był, był taki moment, że wow!
Było się czym zachwycać. Co ciekawe, no Netto tym razem zaskoczyło nas.
Tak, netto y, tym razem na czele, ale powiem ci, że
Tak zwany game changer. W Lidlu jeszcze nie było pałeczek. Jacek wpadł, Jacek za późno. <laughs> Albo za wcześnie. Zależy jak na to patrzeć.
kurtyna.
Kurwa opakowaniem jak zupką Campbella. Jak chcę sushi, to chcę, chcę się czuć jak Yokoshima Mashimoto! Jak siedzę w Tokio, jem to! Albo jak siedzę na skoczni, jak się nazywa ten skoczek japoński? Czyli krótko.
Masturbation.
Netto numer jeden, Biedronka numer dwa i Lidl numer trzy.
trzy, dwa, jeden, zero, start. Ta waga, ta masa nie bierze się po prostu znikąd.
Znikąd.
Dzisiaj w planie mamy cheeseburgery.
Hamburgery. Czyli taki falafel ze świni dla wege świrów, to może łatwiej będzie zrozumieć.
Tak. Będzie nam leciało z buzi, bo będziemy jedli świńskie mięso.
Ja, ja, naturlisz!
Chief, Chief Select American Style. Żonę, no.
Znaczy ja powiem tylko jedno, że one już na, w tym obrazku to wyglądają ciut lepiej niż te hamburgery z no, Narodowym, co serwowali.
Jest to w takich dwóch oddzielnych opakowaniach, czyli po prostu można jeść lewą ręką i potem prawą.
I prawą.
Burgera wyjąć z opakowania, zdjąć górną połowkę bułki i położyć obok ser. Przypominam, że ludzki organizm nie trawi sezamu.
pięćdziesiąt procent kotlet z mięsa wieprzowego, w tym siedemdziesiąt procent mięsa wieprzowego, częściowo rozdrobnione w kotlecie. trzysta dwadzieścia gram, jeżeli gramów, dwanaście minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni, czyli można jeść lewą, można też jeść na zmianę.
Gramów. Tak, na obie ręce. Danie ekspres z Biedronki. Podobnie jak w pozostałych trzysta dwadzieścia gramów i mamy na dwie ręce. Panierka wewnętrzna, jest tam mąka pszenna, woda, sól i drożdże.
Czyli panierka wewnętrzna, czyli tak zwany wypełniacz.
Opakowania są ładne. Jedno jest niebieskie, drugie jest czerwone.
Tak. Podgrzewać bez folii. Mój kolega na przykład kiedyś jak robił koszulki, to na metce było nie prać w rzece.
Od którego zaczniemy? Raz, dwa, trzy. Od którego?
Wszystko jedno.
No to zacznijmy od, od Netto.
Ale zawsze bierzemy netto pierwsze i później jest awantura, że jest słabe.
Dobrze, to dzisiaj zrobimy tak, że Lidl będzie pierwszy.
Nie no, Lidl nie. <laughs> Bo będzie, że Niemców pierwszych wybrałeś.
Dzisiaj zaczniemy dzisiaj od dania z połem.
Ciepłe, ciepłe. Ile to podgrzewałeś? Tyle co mówili?
Tyle, co było na opakowaniu, czyli minutę na, na tyle, ile fabryka daje. Wygląda bardzo apetycznie. Poczekaj, bo to jest tak jak z otwieraniem wieka. Zobaczcie, jak, jaki leci dym. Ale ta bułka smakuje jak taki, taki góralski zwietrzały kapeć.
No nie przekonują mnie tutaj ten, ten, ten.
No nie. Z tego, z tego dania na plus na pewno ser.
Kotlet, on jest w panierce.
Mhm. Mało przyprawiony. Będzie to specyfik z Lidla, czyli cheeseburger wieprzowy American Style.
Gdybym się mijał z tymi hamburgerami, to bym nie wiedział, który jest skąd, ale ten tak jakby mniej tak intensywnie pachnie.
Wizualnie bardzo podobne. Wydaje mi się, że ta bułka trochę twardsza jest.
Tak. No jak to smakuje, psiaczku?
Tutaj jest więcej pieprzu. To jest na pierwszy rzut.
Bo z Niemiec. Co tutaj jest zdecydowanie na minus? Ta bułka. Kamień jej i coś się tak, tak się ubija, że to jest taka bardziej, bym powiedział, pita.
Zbita. Ta góra jest za twarda. Porani moje delikatne dziąsła. Naprawdę. To nie jest dobre. Kolejny burger, który nie jest dobry. Czy widać, że ja się cieszę?
Tutaj.
Cheeseburger wołowy, marka, którą spotkacie w sklepach Netto. Wyglądają te burgery na takie największe z nich wszystkich.
Że nie ma tutaj substancji konserwujących.
Mhm. Chodzi o glutaminian monosodowy, jakby ktoś się pytał.
Tu.
Weź zobacz, czy to można mieszać z alkoholem.
Woda, cukier, olej rzepakowy. To chyba można.
Chyba można.
Nie możesz tego podnieść?
Trzeba od... Muszę tu od Mickiewicza, od zaplecza aż, aż podjechać.
Czemu tak?
No bo wszystko się pokleiło. No.
Porę.
Spore, grube kotlety. Ser się ciągnie. Wszystkie te burgery kosztowały tyle samo. Czyli te zestawy, w których były dwie sztuki, we wszystkich dyskontach kosztowały tyle samo. Wszystkie kosztowały sześć czterdzieści dziewięć. Gdybym miał wybierać, w pierwszej kolejności pojechałbym do Netto.
Oj tak.
W drugiej kolejności pojechałbym do Lidla, ale bym pojechał i tylko, i tylko rowerem i zakręcił głową.
Rowerem.
O!
To nie z tej strony.
Przepraszam.
Bo jest, przepraszam, <laughs> świnka. Poczekaj, ona mówiła, chyba mówiła mm, guten Tag, to, to, z, to, to z Niemiec. Całe burgery taki game changer dla, dla sieci Netto, no bo zawsze, zawsze by to były ogony w ostatnich naszych, naszych, naszych testach.
Tak. No tak.
Więc dzwonek, ręka, a, i ręka.
Trzymajcie się najlepszego. Cześć.
Tschüss.